A robić na co dzień, no tutaj nie mogę zbyt wiele, ale i tak jak na mój stan zdrowia uważam, że staram się przekraczać, e, może nie wszelkie limity, ale na pewno część z nich. E, no co, no samodzielnie się nie ubiorę, tak, e, nie podam posiłku. Mogę natomiast e, zamówić sobie jakiegoś Uber Eats albo e, pyszne kropka p l, w zależności od tego, na co miałbym ochotę. Natomiast <laughs> niemniej jednak staram się trzymać e, pewnego rodzaju e, konwenansy zdrowotne, czytaj dietę, która to, no powiedzmy, obfituje w mniejszą ilość węglowodanów, z racji tego, że nie potrzebuję ich zbyt wiele, tak? Osoby te, które ćwiczą, poruszają się, no to jednak te kalorie spalają, tak? Ja natomiast, no, mam swoją gadającą głowę, e, te trzy palce, tak? E, oczy, węch, słuch, tak? I, i no tutaj, jak domyślacie się, tych kalorii zbyt wiele nie spalam, więc e, po co nadmiarowo je spożywać? E, no, <laughs> wiadomo, że w człowieku nic się nie zmarnuje, więc równie dobrze może zostać przekształcona na tkankę tłuszczową, ale tak naprawdę jaki jest cel tego, więc lepiej po prostu ograniczać. E, na co dzień poza tym poruszam się na swoim wózku mm, elektrycznym. E, jest to swego rodzaju ułatwiające nie tylko dla moich opiekunów, dla osób, które się mną opiekują, ale również dla mnie, tak, bo daje mi to taki, taką namiastkę niezależności. Mimo tego, że oczywiście sam do auta nie wsiądę, nie odpalę e, silnika, nie, nie przejadę, to to jednak e, te dwa akumulatory i, i kawałek chodnika <laughs> mogą e, być dla mnie za przewodnika, prawda? No nic, no to tak, tak właśnie to mniej więcej wygląda. E, no, to tyle. Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia już za niedługo. Obserwujcie po więcej i zapraszam wszelkie pytania, komentarze. Jestem otwarty. Do usłyszenia.